27 rzeczy, które powinieneś wiedzieć o CS2 po ponad roku. Jeżeli odcinek Ci się spodoba, daj suba i lajka i zostaw komentarz. A ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. O kurwa, ale dziwne to 16 na 9. Jeżeli nie chcesz sobie odkręcić przypadkowo tłumika od USP albo M-ki, to w ustawieniach masz opcję, która to wyłącza. W CS2, jeżeli masz snajperkę i stoisz w mołotowie, to masz mniejszą celność niż jakbyś stał na powierzchni. Jeżeli kurczaki wejdą w twojego mołotowa, to staną się upieczonym kurczakiem. Bomba dostała 3 nowe animacje, z czego jedna jest bardzo rzadka. Jeżeli nie ogarniacie jakiegoś recoila broni, to w ustawieniach możecie włączyć opcję, gdzie celownik będzie wam podążał za pociskami. Kiedy zmieniacie ustawienia w grze, to nie wywala wam całej gry, tak jak to było w CSGO. Każda ze stron w CSGO posiada swój własny kolor smoka. Terroryści posiadają kolor żółto-złoty, a antyterroryści posiadają kolor niebieski. W CS2 dziury po kulach wyglądają jak 3D. Co prawda jest to tekstura 2D, ale nadaje to dobrego efektu. Kiedy się poruszasz, to na twojej minimapie jest narysowany zasięg, w którym cię słychać. Działa to ze skokiem, jak i z chodzeniem. W dwójce ściany wydają się jakoś tak za bardzo kartonowe. Jeżeli zniszczymy szybę, za którą znajduje się smoke, to smoke będzie się dosłownie wylewał z tego okna. W CS2 smoke jest po prostu większy. Widać wizualne uszkodzenia danej postaci. Na przykład jak strzelimy ją w ramię, to na ramię będzie miała o wielką ranę. Nasz skok słychać, nawet gdy nasze lądowanie było głośne lub ciche. Każda broń i granat ma swój unikalny dźwięk upadnięcia na ziemię.
W CS2 w ekwipunku nie ma paska zjeżdżania. Musicie jechać albo scrollem, albo przesuwać myszką. A jeżeli macie duży ekwipunek, to wam współczuję. Aby skoczyć na czerwonego boksa na nuku, już nie trzeba odbijać się od barierki. Wystarczy, że obok silosu wejdziemy na drugi krawężnik i z niego wyskoczymy. Jeżeli nie wychodzi wam smoke na okno, to możecie odpalić sobie za pomocą komendy kamery granatu i będziecie widzieć, gdzie dany granat leci. Jest to bardzo użyteczna rzecz, jeżeli chcecie wymyślać nowe smoki. Bomba wydaje dźwięk po wyrzuceniu. Jest on strasznie cichy, jednak możliwy do usłyszenia. Każdy granat ma swój własną animację. Jeżeli posiadamy bombę z nametagiem i ją podłożymy, to po wybuchu tej bomby nametag nie znika. Można go nadal zauważyć, jest to dobrze widoczne, kiedy użyjemy noclipa. CS2 posiada nową fizykę wyrzucania granatów. Jeżeli chcemy udać fejkowego flesza, to wystarczy, że wyrzucimy flesza lub wabik przed siebie. W CS2 wchodzenie po drabinie drewnianej wydaje inny Kuźwa, już tak pięknie było. W CS2 wchodzenie po drabinie drewnianej wydaje inny odgłos. No. Co mówię, ja nie udało. Wiem, że to będzie w odcinku.
1 hour later.
W CS2 wchodzenie po drabinie drewnianej wydaje inny odgłos niż wchodzenie po drabinie metalowej.
Przy respie terrorystów na overpassie możemy usłyszeć dobiegającą muzykę zza zamkniętych metalowych drzwi. Z tego co wiem, jest to muzyka z innej gry od Valve'a, czyli Portala dwójki. W CS2 mamy lepszą opcję inspektowania broni w ekwipunku. W CSGO mogliśmy jedynie obracać broń wokół, a w CS2 możemy inspektować broń we wszystkie strony. Każda z broni, która ma lunetę, ma inny dźwięk scope'a. Animacja wyciągania Shadow Daggersów nie ma już charakterystycznego potrząsania ekranem niż jak było to w CSGO.
Podczas wyciągania sztyletów cienia w CS-ie możemy zauważyć, jak ekran się leciutko porusza.
Na Inferno w kościele możemy zauważyć za drewnianymi drzwiami telewizor z odpalonym CS Source'em.